Dzień dobry. W kolejnym odcinku programu Wielkopolska Travel odwiedzimy Wielkopolskę Zachodnią oraz wyruszymy śladami Olendrów. Zapraszam. Dzisiejszą wycieczkę rozpoczniemy 80 km na zachód od Poznania w miejscowości Zbąszyń. To liczące niespełna 8 tysięcy mieszkańców miasteczko należy do tzw. regionu Kozła, znajdującego się na pograniczu województw wielkopolskiego i lubuskiego. Nazwa region Kozła wywodzi się ze średniowiecznego zwyczaju muzykowania na koźle. To rodzaj dud, które nie występują nigdzie indziej w Polsce. Będąc na rynku w Zbąszyniu, warto zwrócić uwagę na ten charakterystyczny pomnik koźlarza, trzymającego w rękach ten unikatowy instrument. Być może będziecie mieli szczęście, tak jak ja dzisiaj, aby spotkać w Zbąszyniu prawdziwego koźlarza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy tradycja gry na koźle jest cały czas żywa w tym regionie?
Jak najbardziej. Cały czas są nowe pokolenia, które chcą się uczyć tej gry na tych instrumentach i kultywowania tej tradycji.
Czy możemy powiedzieć, że Wielkopolska jest stolicą dudziarzy, dudziarstwa?
Jak najbardziej. Z 15 dud, które są na terenie Polski, aż 12 jest w Wielkopolsce. Więc można powiedzieć, że to właśnie Wielkopolska jest tą stolicą dudziarstwa w Polsce.
Jak długo trzeba w ogóle uczyć się, aby zagrać na takim instrumencie?
Po paru miesiącach takiej wytrwałości w tych ćwiczeniach, myślę, że już podstawowe rzeczy można na spokojnie zagrać.
A czy na koźle można zagrać każdą melodię, czy nie jest to możliwe?
Na koźle możemy zagrać bardzo wiele melodii, niestety nie każdą, ponieważ nie ma on tak dużej skali dźwięków, lecz naprawdę wybór jest ogromny w naszym regionie i jest wiele bogatych pieśni ludowych.
Mówimy kozioł, gra na koźle, to jest tak naprawdę rodzaj dud. Czym charakteryzuje się ten instrument?
Ten instrument charakteryzuje się tym, że jak sama nazwa wskazuje, jest zrobiony z kozła. Jest on złożony z burdonu, czyli basu, który wydaje cały czas jeden jednostajny dźwięk, ze skóry kozła, do której jest pompowane powietrze dzięki właśnie dymce oraz piszczałki melodycznej, na której wygrywamy właśnie tą melodię.
Gdyby ktoś chciał posłuchać, jak gracie, kiedy może to zrobić?
Może odwiedzić nas podczas Festiwalu Dud Polskich, który odbywa się w ciągu wakacji, bądź w czasie biesiady koźlarskiej, która odbywa się we wrześniu.
To pokażmy w takim razie, jak gra się na koźle.
Będąc w Zbąszyniu, polecam wybrać się na spacer. Do tutejszych najciekawszych zabytków należą późnobarokowy kościół parafialny oraz zabytkowy park pałacowy z basztą z 1627 roku i częściowo zachowaną fosą. To pozostałości renesansowej twierdzy obronnej. Jednak największą atrakcją Zbąszynia jest jego położenie. Miasteczko leży nad malowniczym jeziorem Błędno, nazywanym Jeziorem Zbąszyńskim. Chodźmy na plażę. Jezioro Błędno otoczone jest przez lasy i łąki, które tworzą idealne warunki do wypoczynku na świeżym powietrzu. Znajdziemy tu zarówno trasy spacerowe, jak i rowerowe. Wokół jeziora znajdują się restauracje, kawiarnie i hotele, a także wypożyczalnie sprzętów wodnych. To dobre miejsce dla kajakarzy, żeglarzy, amatorów windsurfingu oraz wędkarzy. Na jeziorze Błędno możecie skorzystać z rejsu tramwajem wodnym. Łódź zabiera na pokład maksymalnie 12 osób, a cała podróż trwa 40 minut. Takiej wycieczce nigdy nie odmawiam. Zbąszyński tramwaj wodny kursuje w okresie letnim. Jeśli zdecydujecie się na taką wycieczkę, czeka Was niezapomniana przygoda. No i te niesamowite widoki.
Słynący z uprawy chmielu i wikliny, jedno z młodszych miast w Wielkopolsce. Nowy Tomyśl. Tutaj się na chwilę zatrzymamy. Nowy Tomyśl prawa miejskie uzyskał dopiero pod koniec XVIII wieku. Wtedy to większość osadników stanowili przybysze z Niderlandów, nazywani Olędrami. Ale byli tu także chłopi pochodzący z Brandenburgii, Pomorza czy Śląska. Nie można odwiedzić Nowego Tomyśla i nie zakochać się w wiklinie. Znajdziecie ją tutaj niemal na każdym kroku, począwszy od wiklinowych figur, poprzez wiklinową muszlę koncertową, a skończywszy na tym największym na świecie wiklinowym koszu, który stoi w centrum miejscowości. Ten ogromny wiklinowy kosz wyplatało 50 plecionkarzy przez 3 dni. Zużyli na ten cel aż 12 ton wikliny i 11 ton metalowych rur. Kosz wypełniono ziemią i posadzono w nim krzewy i drzewa, tworząc tym samym wyspę zieleni pośrodku placu. Te wyjątkowe lokalne tradycje kultywuje Muzeum Wikliniarstwa i Chmielarstwa. Zatem zwiedzamy. Decydujący wpływ na powstanie i rozwój tradycji wikliniarskiej w tym regionie miały naturalne warunki terenowe oraz procesy historyczne. Osiedlający się tu w pierwszej połowie XVIII wieku Olendrzy na podmokłym terenie zaczęli masowo uprawiać wierzbę, a następnie tworzyć i sprzedawać produkty z wikliny. W nawiązaniu do tej tradycji muzeum mieści się w zrekonstruowanym budynku olenderskim z XVIII wieku. W muzeum znajdują się wystawy tematyczne o uprawie wikliny i chmielu oraz o sztuce rzemiosła plecionkarskiego. Ciekawostką są narzędzia i maszyny służące do przetwórstwa tych surowców. W muzeum możecie także nauczyć się wyplatać kosze w trakcie warsztatów plecionkarskich. Jak widzicie, nie jest to wcale takie trudne. Zarówno największy na świecie wiklinowy kosz, jak i Muzeum Wikliniarstwa i Chmielarstwa są częścią nowotomyskiego szlaku turystyczno-historycznego, który poprowadzi Was po najważniejszych punktach miasta. Zdecydowanie polecam. My tymczasem wyruszamy do świata baśni. Z Nowego Tomyśla kierujemy się do położonej niedaleko wsi Wąsowo.
Zapewne nie spodziewaliście się tak bajkowego pałacu w Wielkopolsce. Muszę przyznać, że też jestem pod jego ogromnym wrażeniem. Co ciekawe, to nie jedyny pałac w Wąsowie. Obok bowiem znajduje się pierwotna budowla, czyli późnobarokowy pałac rodu Szczanieckich. Opowiem Wam teraz krótko historię obu tych rezydencji. W 1781 roku majątek kupił Sylwester Szczaniecki, który zbudował dla siebie barokowo-klasycystyczną rezydencję, a nieopodal niej klasycystyczną kaplicę. Następnie dobra ziemskie w Wąsowie kupił Richard Hart, bankier i przemysłowiec z Berlina. Nowy właściciel pod koniec XVIII wieku przystąpił do budowy neogotyckiej siedziby w niewielkiej odległości od istniejącego barokowego pałacu. Początkowo była to raczej skromna budowla o smukłych proporcjach, jednak w 1900 roku z okazji zaplanowanej wizyty cesarza Wilhelma II rozpoczęła się spektakularna przebudowa. I tak skromna siedziba zamieniła się w okazałą rezydencję najeżoną wieżami. Przyznacie, że skojarzenie z baśniowym zamkiem jest tu jak najbardziej na miejscu. Jeśli wolicie bardziej swojskie klimaty, to niedaleko pałacu znajduje się folwark, dawniej integralna część majątku Richarda Harta. 15 zabytkowych budynków wchodzących w skład folwarku oraz 6-hektarowy brukowany dziedziniec to wyjątkowa pamiątka z tamtych czasów. Teraz mieści się tutaj rodzinne gospodarstwo agroturystyczne oferujące wypoczynek na wsi w stylowych pokojach. Folwark Wąsowo słynie z uprawy ekologicznych owoców, warzyw i ziół. Głodni stąd z pewnością nie wyjdziecie, bo miejsce to słynie z doskonałej kuchni i produkcji własnych przetworów. Folwark Wąsowo jest także laureatem konkursu na najlepszy obiekt turystyki na obszarach wiejskich w Wielkopolsce. Ja już pomału się z Wami żegnam. Mogę śmiało powiedzieć, że Nowy Tomyśl, Zbąszyń oraz Wąsowo to był idealny pomysł na wakacyjny weekend, bo Wielkopolska to wielka przygoda i wielka historia. Do zobaczenia! Program powstał we współpracy z samorządem województwa wielkopolskiego. Za pomoc w produkcji programu dziękujemy Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej.